Cześć, z tej strony Jarek Pożar. Witajcie w listopadowym odcinku Warszawskiego Tętna, w którym, jak to co miesiąc, będziemy rozmawiali o tym, co działo się w minionych już tygodniach w Warszawie. Dokładniej o stu sześćdziesięciu czterech milionach przeznaczonych na bezpieczeństwo ruchu drogowego, organizacji Warsaw Night Racing, tramwaju na Wilanów oraz o otwarciu Muzeum Sztuki Nowoczesnej. W naszym skromnym emiotynowym studiu są dziś ze mną Marta Szczepańska, czyli radna miasta Warszawy. Cześć.
Cześć.
Oraz Eryk Baczyński, przewodniczący Miasto Jest Nasze. Cześć.
Cześć, witam Ciebie, witam słuchaczy.
Przejdźmy już może do pierwszego tematu, jakim jest sto sześćdziesiąt cztery miliony na B R D. Dzięki presji naszych radnych Rada Warszawy przyznała rekordowe środki na poprawę bezpieczeństwa pieszych. No i to jeszcze przed paroma tygodniami wydawało się dosyć niemożliwe, kiedy Platforma Obywatelska odrzuciła nasz wniosek w Radzie o nawet dyskusję na ten temat, temat bezpieczeństwa na warszawskich drogach. Marto, na co w pierwszej kolejności twoim zdaniem najlepiej jest przeznaczyć te pieniądze lub czy już wiadomo, na co one zostaną najpierw przeznaczone?
Dokładnie wiadomo, na co one zostaną przeznaczone, natomiast fakt, że faktycznie ta rozmowa na temat tych środków była przesunięta w czasie i w ogóle na temat bezpieczeństwa, wynikał z tego, że po prostu miasto momentalnie, myślę, że też trochę po strajkach, które były, po protestach, które były po tym wypadku na Woronicza, jak również po naszych interpelacjach takich zbiorowych, gdzie prosiliśmy po prostu o jasne wyznaczenie, jaka kwota pieniędzy jest potrzebna, żeby poprawić bezpieczeństwo na wszystkich przejściach z oznaczeniem zero i jeden w tym audycie bezpieczeństwa Z D M-u. No i w ramach tych przyznanych kwot na przestrzeni kilku lat do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku wszystkie te przejścia powinny zostać objęte pracami modernizacyjnymi w różnym zakresie, więc na to są przeznaczone te środki.
A ile takich przejść jest?
Ich jest bardzo, bardzo dużo. Dotychczas zostało przebudowanych pięćset osiemdziesiąt. Moim zdaniem ich jest dwa razy tyle. Chyba jest też tak, że nie wszystkie, które byśmy w ogóle chcieli, żeby były zaudytowane, zostały zaudytowane, więc teraz ta strona Z D M ma zostać tak przebudowana, żeby łatwo można było odkryć dokładnie to przejście, które jest na najbliższej naszej okolicy albo które nas interesuje, oraz datę, kiedy zostanie ono przebudowane i co tam zostanie dokładnie zrobione, więc na to czekam, żeby to było bardziej transparentne, bo w momencie, kiedy analizowaliśmy dane, które były wcześniej podawane, to za każdym razem każdej in-, osobie i dziennikarzowi wychodziła trochę inna liczba.
Jaki jeszcze inny obszar wymagałby no, tak dużej uwagi, jak obecnie też bezpieczeństwo ruchu drogowego?
Czy tak, no pewnie nie zaskoczę Ciebie i też naszych słuchaczy, że my zawsze postulujemy i głosimy, że potrzebne są duże środki na mieszkalnictwo społeczne, na tanie mieszkalnictwo w naszym mieście. Prezydent Trzaskowski już w czasie kampanii wyborczej i w poprzedniej kadencji cały czas tłumaczył się właśnie tym, że buduje zaledwie osiemset mieszkań w skali swojej kadencji, a nie tysiąc pięćset, tak jak obiecywał każdego roku. Właśnie tym, że te środki są za małe, że dzielnice muszą specjalnie wyprzedawać swoje nieruchomości, żeby w ogóle móc inwestować w zasób komunalny. No więc mamy nadzieję, że właśnie takie dodatkowe środki, które byśmy mieli, moglibyśmy w takie rzeczy zainwestować i to by było z wielką korzyścią dla młodych mieszkańców w naszym mieście.
I w kontekście bezpieczeństwa ruchu drogowego pada też często pojęcie automatyzacji systemu kontroli prędkości. No i na czym to właściwie polega i czy jest to możliwe w ogóle, żeby wprowadzić to w Warszawie?
Tak.
To jest totalnie możliwe i mamy już sprzęt, który mierzy w ogóle natężenie ruchu i każda sygnalizacja świetlna ma takie moduły, które możemy rozszerzyć o elementy pomiaru prędkości odcinkowe oraz ewentualnie sonometry, czyli te dźwiękołapy.
<laughs>
Ale to wymaga dodatkowej legislacji ze strony parlamentu, za czym też działamy.
Tak, no my mówimy, że żyjemy już w dwudziestym pierwszym wieku i warto, żeby nasze władze też były tego świadome, że tak naprawdę nie musimy wielkich nakładów wnosić po to, żeby ulice były bezpieczne, bo możemy stawiać właśnie fotoradary takie nam znane w szafach odcinkowe, też na przykład odcinkowe pomiary, czyli takie, gdzie na dłuższym odcinku drogi kontrolujemy tę prędkość. No i to by pozwoliło nam odciążyć policję, bo wiemy, że aktualnie jest dwa i pół tysiąca wakatów w naszym stołecznym garnizonie. No i my po prostu mówimy, że te oszczędności jest łatwo znaleźć, a bezpieczeństwo naszych wszystkich uczestników ruchu znacznie by się polepszyło takimi małymi już inwestycjami.
Z czego, znaczy tych wakatów to chyba nawet już jest trzy tysiące, a w takie strajki jak teraz w ten weekend listopadowy, gdzie wręcz policjanci w ogóle nie przychodzą do pracy, zgłaszają zwolnienie zdrowotne po to, żeby podkreślić, że jak, jakim jest trudno i dobrze wiemy, że nawet jeśli byśmy wystawiali fotoradary z tych klasycznych budek, to i tak nam jest potrzebna automatyzacja do tego, żeby po prostu wystawiać te mandaty w takiej automatycznej formie, tak jak jest na zachodzie, bo inaczej one się przedawniają po prostu. To jest konieczne. To jest konieczne ze względu na strukturę policji i to, że tak łatwo nie odbudujemy tej jednostki, jak również ze względu na to, że po prostu tych samochodów jest tyle, tych przekroczeń jest tyle, że musimy to zautomatyzować.
To tak a propos jeszcze działań służb policji, to chciałbym zapytać was, czy taka aplikacja jak Janosik realnie wpływa na takie bezpieczeństwo, czy wręcz przeciwnie?
To jest w ogóle dość kuriozalna sytuacja, że w naszym kraju prywatna firma, ta, która sprzedaje pewne narzędzie, pewną aplikację, współpracuje blisko z policją i to jest oficjalnie promowane jako sposób na zapewnienie bezpieczeństwa na drogach publicznych, gdzie jakby wiemy, jak to wygląda w praktyce, tak, no bo wiele osób jednak w naszym otoczeniu korzysta z takich aplikacji, czyli powoduje zwolnienie na jakimś określonym odcinku, gdzie spodziewamy się wzmożonej kontroli i później przyciśnięcie gazu do dechy już od razu za, za tym odcinkiem. Bezpieczeństwo na drogach to nie jest tylko bezpieczeństwo wybrane punktowe, tylko ono wymaga tego, żebyśmy się stosowali do przepisów prawa na całym odcinku, tak, naszej podróży. Więc to jest w ogóle jakaś aberracja, że aktualnie te aplikacje są dopuszczone, a na przykład w krajach zachodnich, takich jak Niemcy, chyba we Francji, jest to już od dawna nielegalne.
Ja bym powiedziała, że nam jest bardzo potrzebna zmiana mentalności. Takie mówienie, że jeżdżenie spokojnie i bezpiecznie to jest to, Czego wszyscy oczekujemy od siebie wzajemnie. Nie ma czegoś takiego jak szybko, ale bezpiecznie. To stąd to chyba przyzwolenie takie na Janosika i inne aplikacje, czy omijanie systemu. I tutaj też jest ważne to, że właśnie ta kwota przyznana dodatkowo w wieloletnim planie finansowym Warszawy jest takim symbolicznym krokiem w stronę tego, że słuchajcie, faktycznie zaczynamy inaczej myśleć o przestrzeni miejskiej i o bezpieczeństwie w naszym mieście i to będzie dla nas priorytet.
Teraz porozmawiamy o temacie, o którym w ostatnim czasie jest dosyć głośno, także z tego względu, że po prostu nie sposób jest nie słyszeć ryku w silniku, pisków opon podczas nielegalnych wyścigów, czy po prostu zlotów grupy Warsaw Night Racing. Oni sami określają się mianem po prostu miłośników motoryzacji. To oni właśnie uważają, że jeżdżą szybko i bezpiecznie, podczas kiedy w rzeczywistości stwarzają śmiertelne zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego. Okazuje się, że jednak, że bywają również organizacją charytatywną, bo co jakiś czas na swoich zlotach organizują zbiórki, no więc te wszystkie przypadki łamania prawa jakoś tak trochę łagodniej wyglądają, bo przecież zbiorą trochę pieniędzy, no i ogólnie przecież to są dobroduszni ludzie. Wiemy też, że pojawiły się groźby od osób ze środowiska bandytów drogowych pod adresem członków naszego stowarzyszenia za to, że nagłaśniali proceder wyścigów samochodowych w Warszawie. Napisali, że będzie reakcja z ich strony, nazywają nas patoaktywistami i mówią o nagonce na nich. My nagrywamy ten odcinek trzydziestego pierwszego października, a wczoraj trzydziestego złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury dotyczące popełnienia przestępstwa przez przedstawicieli tej właśnie organizacji. Może najpierw takie pytanie od strony prawnej, Eryk, do ciebie. Jakie przepisy według nas w ogóle narusza ta organizacja?
Powiem w ten sposób, że nasza prawna walka z Warsaw Night Racing i z tymi bandytami drogowymi jest jakby trochę dwutorowa. Bo tak jak mówiłeś, w przypadku Janka Mencwela, naszego radnego miejskiego, i Filipa Pietrzaka, członka tutaj działającego mocno na rzecz mniejszej ilości hałasu w mieście. W przypadku naszych dwóch kolegów złożyliśmy zawiadomienia takie po prostu na komisariacie, ażeby dochodzić jakiegoś prawa i walki o to, żeby oni nie byli nękani, tak, w przykład ich własnych domostwach, tak jak to było w, Fili- w przypadku Filipa, albo żeby nie były stosowane wobec nich groźby w przestrzeni publicznej. Więc to jest taka po prostu, powiedziałbym, działanie punktowe tutaj na szybko, żeby pewne bezpieczeństwo naszym członkom zapewnić. No ale też trochę w naszej ocenie po prostu miarka się przebrała, też te działania nas do tego już przekonały ostatecznie. No i zrobiliśmy to, co planowaliśmy od dłuższego czasu, czyli zawiadomiliśmy prokuraturę o przestępstwie organizowania imprezy masowej w sposób nielegalny, sprzeczny z zasadami, które wyznacza ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych, czyli dokładnie złamanie artykułu pięćdziesiątego ósmego tej ustawy. To jest tak, że u nas w Warszawie od dłuższego czasu służby były trochę takie, nie miały dobrego pomysłu, jak chwycić tę organizację, bo ona ci, i ci członkowie jej potrafili skrzętnie ukrywać swoje właśnie nielegalne działania, czy właśnie, nie wiem, przełączając tłumiki z trybu sportowego na zwykły, czy przemieszczając się szybko po mieście i uciekając przed patrolami policji. Więc my teraz trochę tak jakby od strony prawnej udało nam się uchwycić pewne wykroczenie, którego oni wcześniej jakby nie dopilnowali i nie wiedzieli, że za to można ich pociągnąć przy okazji organizacji imprezy masowej. My też nie możemy niestety udzielać wszystkich szczegółów tego, co zawarliśmy w zawiadomieniu, po prostu chcemy, żeby ta sprawa się skończyła finalnie w sądzie i nie chcemy dawać jakby możliwości przedwczesnej obrony tutaj tym potencjalnym przestępcom. No ale to jest przykład, który po prostu wzięliśmy z innego miasta w naszym kraju, gdzie już rozbito taką podobną grupę, właśnie stosując te przepisy. Przedstawiliśmy bardzo obszerny materiał dowodowy, który jednoznacznie, jednoznacznie przesądza o tym, że właśnie przepisy tej ustawy zostały złamane.
Działamy jeszcze w kolejną stronę, no bo pamiętajmy, że my się domagamy też tego, żeby wyścigi i wszelkie takie działania około tego środowiska, czyli na przykład palenie gumy gdzieś na parkingu, gazowanie na światłach, generowanie zbędnego hałasu i takie agresywne zachowanie w przestrzeni publicznej, drogowej powinno być karane po prostu.
Czy to jest w ogóle tak, że w wielu krajach, znowu na zachodzie, w ogóle organizowanie takich imprez i wyścigów jest objęte osobnym przepisem karnym w kodeksie i my też takie zmiany postulujemy, żeby je wprowadzić. Czy wreszcie, tak, wzorem Niemiec, wyspecjalizowana w Berlinie.
Wzorem Niemiec, tak? Czy wręcz jest jednostka policji, która się tylko tym zajmuje. To pokazuje tylko, jak to poważny ogólnoeuropejski problem jest i że musimy naprawdę szybko działać, żeby ten problem nie urósł do takich rozmiarów, że już nie będziemy w stanie sobie z tym poradzić.
To jeszcze co do tej jawności, o której mówiłeś, Eryk, i o tym, że policji ciężko było czasami złapać uczestników tych wyścigów, to można też zrobić tutaj taki, znaczy jakby powiedzieć o takim kontrargumencie, że na Instagramie na przykład tej organizacji wszystko jest jawne, to znaczy jawni są ci użytkownicy, którzy wstawiają, jak przekraczają prędkość, jak driftują w mieście.
Mhm.
To wszystko teoretycznie jest.
No tak, tylko później jest po prostu ciężej procesowo udowodnić już osobie, że to ona była za kółkiem, tak? Znamy te wszystkie mechanizmy, które stosują tacy kierowcy, że tak naprawdę to ktoś inny miał ten samochód wtedy pieczy, tak? I go używał. Więc my też tutaj mówimy, żeby taka kara i ten mandat szedł jakby za właścicielem samochodu, a nie żebyśmy się bawili w udowadnianie, bo to jest naprawdę drugorzędne, kto faktycznie był za kółkiem, bo też da, dając komuś samochód ponosimy odpowiedzialność za to, jak będzie jeździł. Jeszcze co do tych wiadomości wysłanych do nas, czy komunikator, komunikacji na Instagramie przez tę grupę, no to my ustaliliśmy też dane personalne stricte organizatora tej, tej imprezy Warsaw Night Racing. Wiemy o tym, że jest to jedna osoba, która w ogóle ogromne zyski też czerpie z tej patologicznej działalności. Nie chcemy ujawniać jego danych oczywiście, ale no po prostu wiemy, kto to jest i będziemy skutecznie chcieli doprowadzić do tego, żeby stanął przed sądem.
Patologiczne jest też to, że niektóre gminy wręcz współpracują z nimi przy jakichś zbiórkach około charytatywnych, a nawet bym pseudocharytatywnych, tak bym to określiła, no bo przez działalność nielegalną
Też miasta.
No tak, ostatnio był case, że pojechali do Białegostoku taki robić sport washing, jak my to nazywamy, i <clears throat> obdarowywali dzieci z domów dziecka prezentami. Z drugiej ręki wiem, że te prezenty nie trafiły tak naprawdę do tych najbardziej potrzebujących dzieci, że też osoby, które te domy jakby nimi kierują, mówią, że takie dawanie jednostkowo prezentów raz na jakiś bliżej nieokreślony czas tylko tym dzieciom tak naprawdę w psychice trochę robi zamieszania i no widzimy po prostu, że ta grupa stara się teraz medialnie wybielić.
No ale przecież jeździli na parkingu, tak, upalali gumę, no to frajda musi być.
No tak, to już taka moja może bardziej osobista refleksja, ale ja trochę nie rozumiem tej zajawki na takie spędzanie wolnego czasu, na to palenie gumy, na właśnie uprzykrzanie życia innym mieszkańcom miasta. Mamy pod Warszawą tory wyścigowe w Modlinie czy w Słomczynie i może tam się lepiej oddawać takiej pasji, jaką jest szybka jazda samochodem. No, mamy co prawda kryzys klimatyczny i dwudziesty pierwszy wiek, no ale okej, nie, nie będziemy tego zabraniać.
No to jeszcze jak wspomniałeś o uprzykrzaniu życia innym, to mam takie pytanie, czy powiadamianie służb o takich nielegalnych zlotach to według was jest właśnie no, takie szkodliwe donosicielstwo?
Nie nazywajmy tego donosicielstwem. W ogóle to jest reagowanie na sytuację, gdzie ktoś robi nam krzywdę. Tak to należy albo komuś, bo często ludzie nie mają odwagi stanąć za sobą i po prostu zgłosić pewną sytuację, która jest dla nich szkodliwa. Więc raz trzeba zmienić być może nazywanie tego typu zachowania, a z drugiej strony mieć odwagę, bo tylko po prostu zbiorowo reagując jesteśmy w stanie tą rzeczywistość faktycznie zmienić i podejście policji, bo to jest ogromnie ważne i to podkreślam przy każdym temacie zapalnym. Im więcej osób reaguje, zgłasza w różnych formach, może niekoniecznie na komentarze na Facebooku, ale telefon, mail do służb publicznych, do urzędników jest niezwykle ważny. W ogóle mamy teraz taki pomysł, żeby kwestię hałasu dodać też do barometru warszawskiego, żeby co roku jednak ten temat był monitorowany i żebyśmy mogli się też wypowiedzieć w tym obszarze.
Tak, to jeszcze wracając do pytania, po prostu musimy też skończyć z takim dziwnym podejściem, chyba jeszcze zaczerpniętym z P R L-u, nie wiem, bo ja wtedy nie żyłem, gdzie donosicielstwo określano właśnie no bardzo negatywnie, tak, bo to była jakaś współpraca z wrogim systemem. No jakby dzisiaj mamy już naszą wolną Polskę i jakby chyba jest w naszym interesie wszystkich, żeby tutaj było bezpiecznie i po prostu żyło się lepiej. No więc właśnie chociażby przez takie zawiadamianie służb o jakichś patologicznych zachowaniach, czy no właśnie przez zmiany legislacyjne, zmiany takie faktyczne, jak umieszczanie większej ilości fotoradarów, wyłapywanie tych przestępców, doprowadzamy do tego, że wszystkim nam się żyje lepiej. Teraz taki śmieszny przykład, że właśnie w tunelu na, Ursyn- na Ursynowie, gdzie takie kontrole wprowadzono odcinkowe, jest najmniej wypadków w ogóle chyba w skali naszego miasta i nawet większe już porównując do innych miast, więc widzimy, że takie stawianie twardych granic, tak, po prostu powoduje, że tych wypadków jest mniej i ludzie się czują bezpiecznie w mieście.
I też jest bezbolesne, to jest tak jak przekraczanie granicy naszego kraju i nagle zdejmujemy nogę z gazu.
I wszyscy jeżdżą bezpiecznie, a potem człowiek wraca do kraju, przejeżdża tą granicę i nagle walczy o życie na, na drodze.
Tak, dużo z nas to po prostu widzi, kiedy wyjeżdża, tak.
Po co?
Mówiliśmy teraz trochę o takiej automatyzacji i egzekucji jakby tych przepisów prawa drogowego, a czy potrzebujemy w Warszawie też więcej patroli zajmujących się bezpieczeństwem na drodze i jakby może też ile mamy ich obecnie?
Znaczy ja powiem okrutnie, nie liczę na szybkie zmiany w zasobach policji i po prostu to jest trochę taka gra w tenisa stołowego. Miasto stołeczne odrzuca piłeczkę, że za bezpieczeństwo powinna odpowiadać policja, tak, ale z drugiej strony wiemy, że w policji nic dobrego w najbliższym czasie się nie wydarzy, więc ta automatyzacja jest konieczna i to powtarza zarówno policja, jak i urzędnicy miejscy, dyrektorzy biur, którzy odpowiadają za zarządzanie ruchem drogowym. I mówią, że mamy takie możliwości techniczne, tylko blokuje nas praca parlamentu.
No tak, tak, no właśnie wiemy, że przecież w policji już teraz funkcjonują grupy SPEED, czy policja przeprowadza akcję Ciche Miasto raz na jakiś tam dłuższy okres, ale jednak te mandaty wlepia za przekroczenia prędkości i norm hałasu. No ale po prostu też w naszym kraju, gdzie jest stałe niedofinansowanie sektora publicznego, gdzie ta praca policjanta no nie jest jednak obdarzona takim szacunkiem pewnie jak być powinna, no właśnie nie mamy co jakby wyczekiwać bardzo szybkich zmian i są szybsze metody i my chcemy w M J N, żeby one były wprowadzane.
Ale tak dla przykładu, no, miasto stołeczne Warszawa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zasiliło Stołeczną Komendę Policji o siedem i pół miliona złotych dodatkowych dotacji, tak teraz spojrzałam, więc my przeznaczamy środki celowe na zakup sprzętu, na zakup samochodów czy innych maszyn, o które policja się zwraca, tylko jeszcze ktoś musi być po drugiej stronie, żeby ten sprzęt obsłużyć. A wyszkolenie takiego policjanta drogówki, który na przykład obsługiwałby sonometr, to jest ponoć dodatkowe trzy lata, więc myślę, że prawo szybciej zmienimy i zautomatyzujemy ten proces.
Mhm.
To już kończąc ten temat nielegalnych wyścigów, chciałbym wspomnieć, że możecie także nas w tej sprawie wesprzeć, bo obecnie prowadzimy zbiórkę na pomoc prawną w zakresie właśnie walki z przestępstwami bandytów drogowych. Link znajdziecie na naszej stronie oraz w komentarzu pod tym postem. Kolejnym zagadnieniem, do którego przejdziemy, jest długo wyczekiwany tramwaj na Wilanów. O tej inwestycji i tym, że jeszcze dosyć długa droga nim dobiegnie końca, opowie nam Michał Cichosz, czyli radny z dzielnicy Mokotów, który dwudziestego dziewiątego października był na otwarciu.
To wszystko łatwiej sobie wyobrazić, gdy spojrzy się na mapę. Widać wtedy, że cała ta inwestycja tworzy w zasadzie zupełnie nowy, alternatywny ciąg łączący zachód ze wschodem lewobrzeżnej Warszawy i tym brakującym odcinkiem, który nie będzie istnieć przynajmniej w obecnych planach przez trzy lata między dwudziestym szóstym a dwudziestym dziewiątym jest tramwaj wzdłuż Pola Mokotowskiego. Tym, ten tramwaj łączyłby Mokotów z Ochotą, co wydaje się w opinii radnych zarówno Mokotowa, jak i Ochoty bardzo istotne, na tyle istotne, że obie rady dzielnicy z inicjatywy radnych Miasto jest Nasze jednogłośnie, głosami wszystkich radnych, wszystkich ugrupowań, Przyjęły stanowiska, w których wzywają do jak najszybszego rozpoczęcia budowy tego brakującego odcinka linii tramwajowych, tym samym zwiększając korzyści z tej inwestycji.
Dziękujemy Michałowi. Michał nam tutaj wszystko bardzo ładnie opisał. No i czy wy też cieszycie się, że jest tramwaj?
Tak, no słuchajcie, ja nie jestem pewnie takim ekspertem od kwestii komunikacji zbiorowej jak Michał. No mogę powiedzieć, że taką ogólną refleksję, jaką mam, to to, że faktycznie taki kamień spadł z serca, że mieszkańcy Wilanowa długo czekali, żeby ta inwestycja się skończyła. Mieszkańcy Mokotowa czekali, żeby też udrożnić ich, ich dzielnicę. No ale y, ważne jest chyba, żeby podkreślić to, że nasze miasto też trochę to jest właśnie tego dowód, rozwijało się przez wiele lat chaotycznie, zabudowywano kolejne to części właśnie Wilanowa bez tak naprawdę doprowadzenia tam sprawnej komunikacji. No i teraz trochę jakby nadrabiamy zaległości. No i szkoda, że tak się to u nas dzieje, bo tak naprawdę to powinno być w odwrotnej kolejności, czyli gdzieś budujemy komunikację szynową i wokół niej dokładamy kolejne klocki zabudowy.
No tak, ta lista zaległości zresztą jest bardzo długa w różnych dzielnicach, więc tutaj ten tramwaj do miasteczka Wilanów, jak to mieszkańcy Wilanowa mówią, życzyliby sobie pewnie, żeby tych stacji było, znaczy przystanków było odrobinę więcej. Mi się wydaje, że też przy okazji tej budowy szkoda, że nie poprowadzono na Czerniaków tramwaju, no bo tam też jest taki rejon, który bardzo intensywnie się teraz rozwija i rozwijać będzie. I to byłaby zdecydowanie no, taka wyprzedzająca pewna inwestycja i cywilizująca okolice, jeśli chodzi o komunikację zbiorową, bo tam nawet jak jest buspas, to potem się i tak te drogi wszystkie korkują i już jest problem komunikacyjny. No i oczywiście czekamy na realizację tramwaju na Zieloną Białą Łękę, na Gocław. Życzymy sobie, żeby M trzy schować głęboko do jakiejś głębokiej szuflady, a ewentualnie przyspieszyć pracę nad M cztery.
Oj tak, oj tak.
No i jeszcze tramwaj na Modlińskiej.
No koniecznie.
Też owszem, tak.
Jak już jesteśmy przy...
Też się tam będzie wszystko bardzo intensywnie rozwijać.
Oczywiście. Jak już jesteśmy przy tematach otwarć, to warto wspomnieć także o Muzeum Sztuki Nowoczesnej, które otworzyło się dwudziestego piątego października. Co możecie powiedzieć o tej inwestycji? Jakie macie pierwsze wrażenia ze zwiedzania? No i przede wszystkim, czy sam budynek wam się podoba, bo to też jest i chyba już będzie zawsze punktem dyskusji.
O.
Ja mogę powiedzieć, co łączy tramwaj i muzeum, że oba są niby otwarte, ale trochę niedokończone. Znaczy wokół tramwaju jest bałagan i wokół muzeum jest bałagan i też samo muzeum no, budynkiem jest, już nie będę nawet jakiejś recenzji wydawać, natomiast no, póki co jest puste, bo raczej jest jeszcze problem, żeby tam wstawić dzieła sztuki. Natomiast mnie bardzo cieszy, że Warszawa, centrum zyskało taką przestrzeń publiczną, która faktycznie będzie dla nich, będzie zupełnie otwarta i żeby to wszystko było przekonsultowane z mieszkańcami, ten proces projektowy i w ogóle historia Placu Centralnego no, na przestrzeni ostatnich dwóch dekad bardzo mocno meandrowała i były różne konkursy i różne pomysły na to i koniec końców ten zrealizowany projekt, zwłaszcza Plac Centralny, jest super przekonsultowany i z urbanistami, i z mieszkańcami i gdzieś tam udało się odbić tą przestrzeń do dwudziestego pierwszego wieku, bo przypomnijmy, że to miała być wielka betonowa przestrzeń do imprez masowych, a koniec końców to będzie zielona przestrzeń, która jeszcze stara się odzyskać czy nawiązać dialog z historią Warszawy, na nowo definiuje tożsamość tego miejsca, bo my się musimy po prostu zdefiniować na nowo w tej Warszawie w wielu obszarach, dlatego że no, przez lata nas tępiono, potem nam narzucano wiele kwestii i tutaj mamy taką szansę unikatową w centrum miasta na nowo napisać sobie, jak chcemy, żeby ta przestrzeń publiczna w dobie kryzysu klimatycznego i różnych innych problemów, z którymi się mierzymy, jak ma wyglądać. I wydaje mi się, że tutaj to jest zdecydowanie w dobrą stronę kierunek, a byłam na otwarciu i w momencie, kiedy był prezydent Trzaskowski na takim otwarciu, gdzie na, za zaproszeniami, że tak powiem, zupełnie nieświadomie. No i tam było dwa tysiące trzysta osób, tłum. Oczywiście wszystko bardzo ciekawe, że można obok takich osób znanych przejść. Natomiast szczerze mówiąc, to się zdziwiłam, że na otwarcie nie wymyślono jakiejś takiej kuratorskiej wystawy, która by była po prostu wraz z oprowadzaniem, tak żeby coś faktycznie już przekazać. I potem dopiero jak kupiłam książkę, którą bardzo polecam, o Pałacu Kultury i Muzeum Sztuki Nowoczesnej, to tam dopiero jest wyjaśnienie tego, czemu akurat taka praca, nie inna wisi i jak wyglądał ten proces projektowy. A następnego dnia, uwaga, i to już jakby kończąc, byłam już na takim otwarciu dla wszystkich i stałam w kolejce i doszło do bardzo niebezpiecznej sytuacji, gdzie tratowano ludzi po prostu, bo do ujęcia z dronu, żeby pokazać, że jest po prostu tłum ludzi wchodzących.
Ojej.
No i tutaj był taki reality check, czyli po prostu mamy coś do nagrania, jakąś, jakieś ujęcie.
<laughs>
Być może ktoś też czegoś nie przemyślał, ale to też widzę, że na ten aspekt bezpieczeństwa zdecydowanie w tym muzeum trzeba zwrócić uwagę.
Tak, no mi się tylko przyjdzie zgodzić z moją przedmówczynią, bo padło wiele waś- takich ważnych i głębokich refleksji na temat tej przestrzeni i ważności tej instytucji akurat tam, koło Pałacu Kultury, koło Placu Defilad. No i też wiążę wielkie nadzieje z tą zmianą, chociaż pamiętam i wiem, że dalej duża część tego ścisłego śródmieścia będzie parkingiem, bo musimy też o tym wszyscy pamiętać, że mimo zbudowania Placu Centralnego i Muzeum Sztuki Nowoczesnej w przyszłości, Teatru Rozmaitości, to jednak dalej część parkingu tam pozostanie, więc to będzie bardzo ciekawe zestawienie. Ja też chciałem tylko powiedzieć, że właśnie trochę jest tak, że chyba muzea sztuki nowoczesnej dzisiaj w Europie już pełnią trochę inną rolę niż tylko wystawienniczą, więc też tutaj mam nadzieję, że ta instytucja faktycznie będzie miała taki ważny czynnik, wkładała do, taki miastotwórczy czynnik wnosiła do naszego życia społecznego, że będą, że będą tam się odbywały debaty, może jakieś właśnie kawiarnie, no i wtedy może w końcu <laughs> zmieni się to postrzeganie śródmieścia naszego miasta.
No i warto dodać, że tam jest uchwalony plan miejscowy, który jest bardzo przestarzały, bo cała ta część wzdłuż Alei Jerozolimskich jest przeznaczona na usługi i takie wysokościową zabudowę. Jest tam dużo mieszkaniówki, co mnie zaskoczyło i to bardzo blisko samego Pałacu Kultury, a jednocześnie w związku z reprywatyzacją i kwestiami własnościowymi nagle się okazuje, że nic z tym gruntem praktycznie nie da się zrobić poza właśnie ewentualnie inwestycjami pożytku publicznego, jakim jest muzeum, czy jakim jest teatr.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że póki co to ten teatr, ten teren Pozostały jest stosunkowo zamrożony.
Mhm.
Jeszcze część wpisano do rejestru zabytków całego tego założenia, więc na przykład te mm, wszystkie takie założenia okołoparkowe, które były pięć lat temu czy siedem pokazywane, że dookoła całego Pałacu Kultury miał być park, to będzie trudno zrealizować.
<laughs>
Natomiast tam jest faktycznie taki mały fragment parkingu, z którym zdecydowanie teraz będziemy walczyć i na tym skupiać uwagę.
Także zagmatwana historia.
Czyli znowu będziemy odbierać, znowu będziemy odbierać miejsca parkingowe.
Ale ciekawa, niezwykle ciekawa. Tak. <laughs>
Yeah, yeah.
To już tak na zakończenie, z okazji tego, że niedawno nasze stowarzyszenie obchodziło jedenaste urodziny, chciałem zapytać was, jak podsumujecie te ostatnie jedenaście lat i czego życzycie nam na następne jedenaście.
Tak, no to może Marta jako starsza stażem by zaczęła, jak to widzi.
No dla mnie Miasto jest Nasze stało się de facto częścią mojej pracy zawodowej, bo to tak należy powiedzieć, jak już jestem drugą kadencję radną, więc to jest zaskakujący obrót spraw i chcę też powiedzieć, że jest to niezwykle instytucja, która rozwija intelektualnie, pobudza. Jeśli szukacie w ogóle jakiejś ścieżki rozwoju, niekoniecznie studiów, ale właśnie takiego think tanku, jakiegoś takiego klubu inteligenckiego, gdzie naprawdę możecie się rozwijać w bardzo różnych obszarach, no to zapraszamy, bo tym dla mnie było Miasto jest Nasze i zdecydowanie no, wyewoluowało to. Ja poszłam po prostu tak, jak mi wskazywała ta, ta ścieżka. Jak była jakaś możliwość, to tam szłam. No i zaprowadziło mnie to do Rady Miasta, ale ilość skilli, umiejętności i znajomości, przyjaźni, jakie po drodze się łapie, no jest naprawdę trudna do przecenienia, zwłaszcza w takim dorosłym życiu, jak już ilość tych nowych osób, z którymi się spotykamy i nawiązujemy bliższe relacje, jest ograniczona, a to jest niezwykłe doświadczenie.
No tak, więc kwestie polityczne możemy się tutaj realizować w naszym stowarzyszeniu, czego Marta jest najlepszym dowodem. Po prostu też miejsce do osób, które mają zajawkę na miasto, na urbanistykę i zawsze jakoś te tematy je pociągały, więc tutaj jest miejsce na dyskusję i po prostu poszerzanie swojej wiedzy. No i wreszcie miejsce integracji, spędzania wspólnie czasu, a jak wiemy, właśnie spędzanie czasu z kimś, z kim wiemy, że mamy podobne zainteresowania, jest po prostu miłe. I, i to jest fajne i te wszystkie trzy rzeczy można u nas spokojnie realizować, do czego zachęcam.
A ja nam życzę, żeby o nas kiedyś mówiono tak jak o hipisach, że takie pokolenie, taka grupa, co zmieniła trochę świat.
To może za jedenaście lat właśnie. <laughs>
Także hipisi pozdrawiają was.
Tym sposobem dotarliśmy już do końca naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo wam dziękuję za udział. Dziękuję również wszystkim, którzy nas, nas słuchali. Dzięki Marta, dzięki Eryk. Dziękuję również Michałowi, który raportował dla nas z Mokotowa. Cześć, do usłyszenia i do zobaczenia na mieście.
Cześć, do usłyszenia.
Cześć!